Witam Cię na kanale Zdrowie i Mindfulness. Znajdziesz tutaj zestawy ćwiczeń opartych o uważność i współczucie, pogrupowane tematycznie. Ćwiczenia, które stanowią treść tego kanału, mają formę autotreningu. Bazują na rozwijaniu uważności i umiejętności radzenia sobie z natrętnymi myślami i wewnętrznymi niepokojami. Pozwalają rozwijać samoświadomość i uczą, w jaki sposób można wykorzystać wewnętrzne zasoby do poprawy samopoczucia i zwiększenia umiejętności radzenia sobie z trudnościami życia codziennego. Kanał Zdrowie i Mindfulness składa się z serii krótkich nagrań z ćwiczeniami do samodzielnego odsłuchiwania w domu. Nagrania, które udostępniamy, przygotowane zostały przez lekarza, który jest także certyfikowanym praktykiem mindfulness, czyli uważność, i compassion, czyli współczucie. Do tworzenia ćwiczeń korzystamy z przebadanych i stosowanych na całym świecie programów terapeutycznych, takich jak Trening Redukcji Stresu w oparciu o uważność, zwany MBSR, Terapia Poznawczo-Behawioralna w oparciu o uważność, czyli MBCT, lub Trening Współczucia Oparty o uważność, MBCL. Programy te stosowane są z powodzeniem jako cenne uzupełnienie klasycznego leczenia u pacjentów na całym świecie, pomagając łagodzić dolegliwości związane z nadmiernym niepokojem, obniżonym nastrojem, przewlekłym bólem czy zaburzeniami snu, poprawiając komfort życia i ogólne samopoczucie. Mogą być również stosowane u zdrowych ludzi jako trening uważności i współczucia, ułatwiający radzenie sobie ze stresem i trudnościami dnia codziennego. Zapraszam zatem do otwartego, pełnego ciekawości podejścia do samego siebie, skorzystania z możliwości nauczenia się i poznania czegoś nowego, co dodatkowo może okazać się pomocne w radzeniu sobie z problemami dnia codziennego. Aby w pełni doświadczyć korzystnych efektów zaproponowanych ćwiczeń, zalecam wykonywanie wybranego ćwiczenia codziennie przez co najmniej tydzień, zanim przejdziesz do kolejnego ćwiczenia. Ćwiczenia warto wykonywać w ramach zaproponowanych serii i w zaproponowanej kolejności, przynajmniej na początku. Z czasem nauczysz się dobierać ćwiczenia odpowiednio do swoich potrzeb lub do sytuacji. Na początku regularne wykonywanie ćwiczeń może sprawiać pewne trudności, ale w ciągu 2-3 tygodni ćwiczenia wejdą do rutyny dnia codziennego i być może przyjdzie taki moment, że nie będziesz sobie wyobrażać dnia bez mindfulness, podobnie jak trudno jest nam rozpocząć dzień bez mycia zębów.
Zapraszam zatem do świadomego korzystania z kanału Zdrowie i Mindfulness, a także do doświadczania pozytywnych skutków zaproponowanych ćwiczeń. Jestem również ciekawa Twoich osobistych doświadczeń i odczuć z pracy z zaproponowanymi ćwiczeniami. Będę więc wdzięczna za pozostawione komentarze i uwagi. Życzę ciekawych doświadczeń na drodze do rozwoju uważności, samowspółczucia i samoświadomości. Jeśli uznasz to za stosowne, podziel się tym kanałem ze swoimi znajomymi i zaproś ich również do rozwijania mindfulness w trosce o zdrowie psychiczne i fizyczne.